A więc siemaneczko, to znowu ja, Dziadzio, witam was wszystkich w kolejnym odcinku, czwartym z serii Malestia. Witam was, odcinek wyjdzie naprawdę szybko w porównaniu, że 2 tygodnie nie nagrywałem. I w ogóle, jak widzicie, trochę w moim eku się zmieniło, od razu chciałbym powiedzieć to na wstępie, co się zmieniło u mnie. Jak widzicie, mam to jakoś uporządkowane i chyba dzisiaj silnie dobijemy na G, <clears throat> ale nie mam pojęcia dlaczego na przykład, no dalej tak wygląda to jak wygląda, te wszystkie skille i w ogóle. Ale co tu jeszcze powiedzieć, to jest silne. I się zmieniło trochę dużo rzeczy w moim ekwipunku, już nie mam Azraelusia. Sprzedałem go, ponieważ go sprzedałem, ale mam taki mieczyk. Oczywiście będę czyścił to i włożymy KD sobie. Myślę, że jest całkiem spoko. Mam Sokoła plus 9. I co jeszcze się zmieniło? No będziemy dziś, w tym odcinku będziemy właśnie robić. Idziemy na DT. Wypad na DT. I tak, o, i co tu jeszcze byśmy zrobili? Będziemy ulepszać właśnie. Na przykład byśmy ulepszyli sobie to gówno. To wszystko mam chyba w magazynie, ale to i tak wyjdziemy na DT, to podropimy. Ale co by tu jeszcze? Właśnie te szkatułki zielarza, mam ich 14, muszę tych białych ziół podrobić, bo chcę 200 defa zdobyć, a mam 37, już 100 defa. I zrobiłem te demoniczne pamiątki, ubiłem tam 1000 tych do kapitana. I lecimy i zobaczymy, co za to dostaniemy, czy opłaca się robić tę misję. Teraz mam u biologa księgi, tak, księgi. Nie chce mi się ich kompletnie robić. I lecimy, kapitan. Co jest? Napisało idź do kapitana. Kurwa, Uriel. Moja pomyłka. Kamienie. Wzmocnienie kamieni? Nie wiem. Aha, dobra, to też fajnie wiedzieć. Nie. No, jak mamy jej to oddać? Ty. Pierdolenie o Chopinie. Ale tam coś mi się świeci i nie wiem jak oddać. Uriel z powodu prosi cię o zabicie 1000 demonów. No to ja to zabiłem te 1000 demonów do kurwy nędzy. Pierdolonej. Przepraszam, że tak, ale się wkurzyłem. Dobra, więc to zrobimy, jak będziemy szli na DT, ale co najpierw zrobimy? Właśnie, może uda nam się wbić silne i zaraz zobaczymy. Jep. Nie pomyślnie. Duchowego nie mamy, ale jeszcze przeczytamy sobie uderzenie miecza. Pomyślnie M2.
M2, M2 i teraz jeszcze i chyba tak, lecimy już na DT, więc do zobaczenia zaraz, ja idę na DT. Dobra, już jesteśmy w DT, biję tego metka. Na wczoraj najpierw spota musiałem być, bo tego metka nie było i po prostu zacząłem bić i się pojawił. I to jest mój stary. Zmieniałem średnio. Stwierdziłem, że jak go będę kupował, to jeżeli mi nie wejdą jakieś spoko tu. I straciłem na niego w sumie 2K zmianek, wszystkie zmianki straciłem, jakie miałem i dupa. Więc do zobaczenia na kolejnym, u Kowala chyba już się będziemy widzieć, jak będziemy coś palić, więc do zobaczenia zaraz. Więc tak o się wkurzyłem, jak widzicie nie ma mnie w DT, gdyż stała się straszna rzecz, wyjebało mnie. Wyjebało mnie na metinach. I stwierdziłem, że się wkurzyłem, bo trochę je tam biłem, te wszystkie moby i tyle. I za tą misję za demonem chociaż dostaliśmy 7K doświadczenia i 1,5K. 1, 1,5 KK. To nawet fajnie byśmy sobie... Nie wiem co mamy. W sumie idziemy wbić 65 i będziemy coś robić na plus 9. Chyba będziemy robić. Coś mi się tak wydaje, bo mam redki chyba dwie, ale to w dozo. To jest moja stara sokoła. Mam redki w dozo, więc widzimy się zaraz, jak wbiję 65. I będzie level up, chyba że dednę, a pewnie dednę, bo mi się buffy skończyły. Nie, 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 jest level up. Jest 64 i lecimy do 65. Będzie level up na 65 czy nie będzie? Nie, nie było. Spot mi się skończył, no to zaraz wbijemy. Tu już spokojnie, bez nerwów. 99 i nie wbiliśmy dalej. Jest na 20 minut wbijałem 65, z czego nie wbiłem. O tak. 20 minut, tak. Równo 20 minut miałem PDK na 23 minuty. I zostały mi 3. Więc ja się relognę i zaraz wracamy na CH1, bo będziemy coś ulepszać. I więc tak o, mamy wszystko na plus 7, na partę robimy plus 10%. Ciekawe, czy zrobi. Jep, nie powiodło się, kurwa, nie przemyślałem, mogłem kupić sobie part. Wiele, wiele, wiele. I trochę szukałem tych pereł i nawet mnie nie wkurzajcie, że tu właśnie nie wszędzie. Ale gdzieś tu były perły, perły, perły. Perły.
Gdzie ja was widziałem, ale tnie mi. Wszystko przez to, że włączył się antywirus i robi mi skan komputera. Już mam w chuj wirusów. Ale to i jeszcze więcej. Ale to spokojnie, spokojnie. Dobra, więc ja szukam party <laughs> i do zobaczenia zaraz. Dobra, więc mamy partę plus 7. Kupiliśmy od Lionela. Oczywiście gorąco go pozdrawiamy. Stoi tutaj sobie. I ja właśnie szukam teraz niebieskiej perły. Jak znajdę, to robimy ją dalej i mamy nadzieję, że zrobi. I do zobaczenia zaraz. Dobra, też kupiliśmy perłę od tego samego pana, więc ją robimy. Jest kawałek lodu plus. Czy chce zrobić? Jest 40-50% mamy, że zrobi. I czy zrobi? Spali jak chuj. Kurde, no to mamy przerąbane. Piszę spalił. Jebaniec. Jest plus 6. No i co, ulepszamy ją, czy zostawiamy ją? Myślę, że ją zostawimy jak na ten odcinek. Mogłeś mi dać. Ale dobra, sam sobie daj. Ale co, niebieski, kurwa, nie mamy żabich łódek, chyba że... Dobra, więc ja tak o, zaraz się znowu widzi... Albo nie, nie. Nie, oczywiście, właśnie miał być konkurs i zaraz konkurs ten wam ogłoszę, tylko muszę zrobić krótką przerwę. Więc tak o, konkurs będzie polegał na tym, że musicie, wy też musicie coś zrobić, dobić 10 łapek w górę, zasubskrybować mój kanał i napisać komentarz biorę udział i dlaczego mnie oglądasz. I muszą to być komentarze jakieś, nie jakieś głupie czy coś, tylko takie spoko, żeby wziąć udział w tym konkursie. I konkurs, dwie osoby będą mogły wziąć udział, znaczy będą dwie wygrane, będzie SMS za 23 zł i za 11 zł na SM-y na Malestii i jakiś bonus, i to będzie dodatkowy dla trzeciej osoby, ale tego nie powiem już. Co będzie dla tej trzeciej osoby, też będzie naprawdę zadowalająco, więc myślę, że wy się postaracie, ja robię konkurs. Mam teraz dla was prośbę, żebyście to wy pokazali, że też chcecie mnie oglądać, więc dzięki, do zobaczenia i cześć.